Gigant wyszukiwarki, czyli Google, notuje najlepsze wyniki w swojej historii. Akcje firmy Google dobiły do $750 za sztukę w ubiegłym tygodniu. Tym samym jest to najlepszy wynik w historii całej firmy. Ostatnio podobny wynik, czyli prawie $750 za sztukę, Google osiągnął w 2007 roku. Dlaczego te akcje tak zwyżkują? Mówi się o tym, że Google zwrócił uwagę inwestorów na siebie między innymi faktem, że w najnowszym oprogramowaniu w systemie operacyjnym iOS 6 Apple'a nie ma map, nie ma systemu do wyszukiwania map firmy Google. Dotychczas to właśnie Google był partnerem Apple'a. Apple zastosował swoje własne rozwiązania. Niemniej bardzo wielu internautów uważa, że to są bardzo słabe rozwiązania i że generalnie mapy Google'a były znacznie, znacznie lepsze. Kolejnym newsem jest fakt, że Facebook niedługo będzie umożliwiał zarządzanie własną historią wyszukiwania w ramach Facebooka. Już za chwilę będzie można przejrzeć, czego szukaliśmy w ramach Facebooka oraz również skasować te rzeczy, których nie chcielibyśmy, abyśmy w jakikolwiek sposób się dostały w cudze ręce. Oczywiście nie jest to proste, ponieważ ktoś musiałby się zalogować na nasze konto do Facebooka, aby coś takiego zrobić. Niemniej ten ruch wskazuje na to, że Facebook zaczyna bardzo poważnie myśleć o tym, aby w ogóle zbudować swoją wyszukiwarkę. Zapytany Mark Zuckerberg w tym temacie odrzekł, że owszem, jego zespół pracuje nad wyszukiwarką jako taką. Czy to oznacza tym samym, że Facebook chciałby zdetronizować Google'a, który jest oczywiście liderem numer 1 na świecie rynku wyszukiwarek? Zobaczymy. Z jednej strony Facebook narzuca tempo rynkowi, pokazując, że social media mają znaczenie, Google Plus podąża za Facebookiem, a z drugiej strony Facebook podąża za Googlem w temacie wyszukiwania. Trzecim newsem, który jest bardzo interesujący z punktu widzenia ubiegłego tygodnia, jest dziesięciolecie przeglądarki Firefox. Ponieważ Firefox ma w Polsce ponad 40% użytkowników, więc prawdopodobnie państwo również, duża część z Państwa również korzysta z przeglądarki Firefox. Firefox na początku nie nazywał się Firefox, tylko nazywał się Phoenix, jak ten ptak z popiołów. Na czyich popiołów? Popiołów przeglądarki Netscape. Kto z Państwa pamięta jeszcze przeglądarkę Netscape? Proszę podejść do telewizora i mi pomachać. I widzę, że dużo, dużo z Państwa zna i pamięta przeglądarkę Netscape. I to było tyle, jeżeli chodzi o newsy z tego tygodnia, które miały sens. Teraz chciałbym Państwa zaprosić do części teoretycznej, w której opowiem Państwu o tym, dlaczego cele są tak istotne dla każdej firmy, dla której internet ma znaczenie.